Cześć, cześć, Sylwek z tej strony. Witajcie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Tym razem chciałbym Wam pokazać dwie paczki. Dwie paczki, ponieważ mają zawartość bardzo do siebie podobną. Oczywiście znajdują się tutaj komiksy i oczywiście z D C. Ale za chwilę zobaczycie, co konkretnie tutaj się znajduje. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, zakupiłem sobie pięć tomów komiksów z wielkiej kolekcji komiksów D C Comics. Doskonale też wiecie, że kolekcjonuję wielką kolekcję komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Dlaczego kupuję akurat, e, zacząłem kupować jeszcze tę kolekcję? A to z prostego powodu. Wcześniej, e, zakupiłem sobie Hasze, e, część pierwszą, część drugą i się okazuje, że to są naprawdę bardzo dobre, wybitne wręcz komiksy o Batmanie i postanowiłem, że, e, zakupię sobie jeszcze takie komiksy z tamtej kolekcji, które również są atrakcyjne, które zostają mi polecone i zostały mi polecone właśnie chociażby Długie Halloween, część pierwsza i część druga. I nie wiadomo, czy one pojawią się w cyklu Bohaterowie Złoczyńcy, dlatego no, zakupiłem, ponieważ zależy mi na poznaniu jak największej ilości, e, historii i to takich, które, które są wartościowe, które są z najwyższej półki. Dodatkowo, e, mam tutaj jeszcze Śmierć w rodzinie, Supermana Ostatni Syn Kryptona i akurat było w zestawie, em, Harley Quinn, Preludia i Fantazję. I słuchajcie, na pewno w najbliższych dniach będę to recenzować, e, przeczytam, ale teraz możemy sobie chociaż, e, kilka stron obejrzeć. Więc po kolei weźmy, weźmy się za Długie Halloween. Część pierwsza, część druga, jak to się tutaj prezentuje. Harvey Dent nie żyje, no to ciekawie się już zapowiada. Jestem ciekaw, czy na początku właśnie, na początku mamy, mamy tak, zgadza się, to jest to, co ja bardzo lubię w tych kolekcjach. Przedstawiamy Długie Halloween, część pierwsza twórcy. O, i to jest to, czego niestety mi brakuje w, w kolekcji od Hachette, co wydarzyło się do tej pory. Tutaj mamy informacje wprowadzające do fabuły. No i powiem Wam, że jest fajnie. Dobra, zobaczę, jak wygląda końcówka. Femme Fatale. Dobra, czyli mamy dodatkowe treści, co do, zadowala. I właśnie też to jest to, co em, też mnie mocno zaskoczyło e, w pozytywny sposób, to to, że na końcu mamy początkowe przygody Batmana, W, w Hushu mieliśmy na końcu historię z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Tutaj widzę, że też to będzie podobne z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. To jest, to jest fajne, wiecie co? To jest naprawdę pożądane, ponieważ e, dzięki takiej kolekcji można zapoznać się przy okazji e, z pierwszymi historiami Bruce'a Wayne'a jako Batmana i to jest, e, to jest bardzo, bardzo przeze mnie doceniane. Dobra, następny tom wielkiej kolekcji. O, tutaj mamy drugą część, Halloween. E, później mm, mamy tutaj Śmierć w rodzinie, więc to też mam. I oczywiście reklama, najsłynniejsi bohaterowie. Będę musiał też zobaczyć, o co chodzi z tym nowe D C Comics. Ym, to są numery, słuchajcie, nie wiem które. Jakoś nie ma tu takiej numeracji jak, e, w Hachette, że tutaj mamy siódemkę, a tutaj czegoś takiego nie ma. No jedynie to, e, wskazuje na ilustrację. Ale dobra, nieistotne. Tutaj mamy komplet, więc, e, długie Halloween, część druga. Tak samo też, e, mamy, przedstawiamy długie Halloween, co się wydarzyło do tej pory i kontynuacja. Ok. Jest gruby, słuchajcie, to jest gruby, gruby komiks. Co na końcu? Na końcu znowu mamy bardzo fajnie z-, jakiś numer sześćdziesiąty szósty z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Jeżeli popełniam błąd, to, to trudno. E, ja dopiero teraz po raz pierwszy widzę ten komiks, więc, e, będę go z pewnością prezentować. E, Śmierć w rodzinie, Amerykańska Liga Sprawiedliwości to jakiś kolejny był komiks. Okej. E, a weźmy się za, za tom dziewiąty. Tom dziewiąty, słuchajcie, to, to jeszcze jest w folii. Ja po raz pierwszy to będę otwierać. Jakby dopiero co kupione w kiosku. Tutaj mamy jeszcze cenę trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No ja kupiłem za, za mniej. Sama okładka wskazuje też na, no, na tytułową Śmierć w rodzinie. O, tu jeszcze mamy reklamę. Tak wyglądała kolekcja. Nie wiem, czy ona chyba już się skończyła. Zamu-, zamów prenumerator lub numery archiwalne już dziś. Więc, e, tutaj mamy Flasha. To to jest sam początek.
I znowu, słuchajcie, mamy śmierć w rodzinie, wstęp, co się wydarzyło do tej pory. O, i taki klasyczny rysunek. Tutaj jakby to były lata osiemdziesiąte, tak mnie się wydaje. Ale też ten komiks został mi polecony, więc z miłą, z miłą chęcią go przeczytam. Tutaj mamy galerię okładek, fajnie. Dużo. Tutaj jest jakiś kolejny komiks. Słuchajcie, to wszystko będę, będę omawiać przy recenzji. O, tutaj mamy tom jedenasty, Catwoman, Wielki Skok Seliny. Ten komiks ja już recenzowałem, jest u mnie na kanale, więc można sobie zobaczyć, ale z innej serii. Dobra. Aha. O, tutaj. To słuchajcie, ja już mam Flasha ułożonego nawet. Popatrzcie. Dobra, Harley Quinn. E, no tutaj mamy, poznaję strój um, Supermana, a tutaj Aquamana prawdopodobnie. Dobra, zobaczmy, zobaczmy Harley Quinn. Jak ona się prezentuje. Też kartka. Patrzę, praktycznie zwracam tylko uwagę na, na kres, kreskę, rysunki, co wydarzyło się do tej pory. Więc kreska, słuchajcie, fajnie wygląda, kreska fajnie wygląda. Podoba mi się. Ale oczywiście tylko sobie tak przewertujemy trochę tych stron. Zerkniemy sobie na koniec. Tu jest galeria, tu podejrzewam kończy się komiks. Tak, tu jest galeria okładek. No, są ładne. Powiem wam, że, że są ładne. Od telewizji do komiksu Bat-, Batman Adventure tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Jakieś fragmenty. I widzicie, mamy kolejny komiks, jakiś starusieńki komiks. Chociaż no aż taki starusieńki to nie wygląda, jak z tych poprzednich, z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. No ale tutaj mamy Batgirl i Harley Quinn.
No dobrze. Kolejne, czym nas raczą, to Superman, Człowiek ze Stali. Też słyszałem o tym komiksie. I Lex Luthor, dziewiętnasty. O, tu jest reklama komiksu, który mam w Bohaterowie i Złoczyńcy. To jest ciekawe. Ciekawe, w jaki sposób one się różnią od siebie. Dobra. To jest Harley Quinn i zostaje nam jeszcze Superman. Ostatni syn Kryptona. Już widzę, że rysunki mi się podobają. Twórcy. Co wydarzyło się do tej pory. Tak, i rysunki są, słuchajcie, takie, które ja lubię. To jest taka kreska, która mi się bardzo, bardzo podoba. Fajna jest. Jest ładna. Komiks jest średniej grubości, że tak powiem. Ale widzicie, fajne. Właśnie to jest ten taki styl, który ja bardzo sobie cenię, bardzo sobie lubię. On do mnie osobiście trafia. Jest taki bardzo, żebym powiedział, trochę taki disneyowski. Ja lubię kreskę, animację Disneya, ten styl. O, tutaj mamy nawet inny już styl. Więc mamy pomieszane, ale podoba mi się. Sam, sama, tre-, sama treść, może chciałem powiedzieć sama treść. Sama kreska bardzo, bardzo mi się podoba. O, tutaj mamy, słuchajcie, sporo chyba dodatków. Następne sześć stron pochodzi z dodatków do zeszytu Atom Comics Annual, czyli z Annual. Też zmiana stylu. Fajnie. Bardzo ciekawie się prezentuje. Słuchajcie, ja jakoś wydawało mi się, że ta wielka kolekcja komiksów D C nie należała do najobszerniejszych, a tu się okazuje, że wcale to nie jest prawda. Nie wiem, skąd, e, wzięło się to takie przekonanie. Może gdzieś tam kiedyś w komentarzu gdzieś przeczytałem i, i zachowało się, e, ale jest, jest fajnie, jest bardzo fajnie.
Dobra, słuchajcie, pojawiła mi się większa kolekcja komiksów D C Comics. Mm, z pewnością, e, przeczytam, e, wszystkie te komiksy, które dzisiaj Wam zaprezentowałem. Koniecznie też, e, powiedzcie, jakie jest Wasze zdanie na temat, e, tych zaprezentowanych tutaj zeszytów, czy one Wam się podobają, czy czytaliście je, czy też polecacie, a może jakieś inne jeszcze zeszyty z tej kolekcji polecacie. O, koniecznie, koniecznie dajcie znać, e, rozważę każdą propozycję. Dzięki za obejrzenie, do następnego, cześć, cześć!